Słowo miłość oznacza, że kogoś się kocha.
Miłość to znaczy, że kogoś kochamy, bliskiego i mówimy mu miłe słowa, przyjemności.
Dać mu prezent.
Jakaś osoba, na przykład y, jest y, chłopak i dziewczyna i oni się bardzo przyjaźnią i później, y, y, później się kochają.
Też można przyjaciół też kochać, y, wszystkich można w sumie kochać.
Miłość to oznacza takie jakby motyle w brzuchu.
Na przykład do drugiego człowieka albo do, albo do, albo do swojego pieska, kotka.
Do zwierzęcia.
No, na przykład.
Walentynki są, żeby wyrazić sobie uczucia.
O, coś podoba się walentynkę dla kogoś.
Niektórych potrzebna, dla niektórych nie, a niektórzy jej nawet poszukują.
No, żeby, żeby się ludzie kochali, żeby dzieci były i żeby się przede wszystkim nie kłócili.
Jak jesteśmy zakochani, to czujemy taką radość, podekscytowanie.
Trzeba być tolerancyjnym, szanować tą swoją drugą połówkę, pomagać w opiece. Jeżeli się na przykład kocha, no na pewno się kocha dziadków, to trzeba im pomagać, bo starsi no to sobie trochę mniej radzą.
Miłość okazujemy sobie wtedy, gdzie jesteśmy smutni i potrzebujemy
Walentynkę bym chciała dać babci.
Chciałabym powiedzieć mojej mamie, że przepraszam, że byłam niegrzeczna i że ją kocham i czasami, że zachowałam się kiepsko.
No, ja lubię najbardziej Basię. Przytulić się, pocałować. Mi robi się jedzonko, kupuję zabawki, lubię mnie przytulać, gdy mi jest smutno.
Miłość jest potrzebna po to, żeby był pokój na świecie.
Brunet czy blondyn?
To i to. Blondyn chyba.
Chłopak czy dziewczyna?
Chłopak.
Walentynki czy Dzień Kobiet?
Dzień Kobiet. Jak są walentynki, to zazwyczaj dla tej jedynej osoby się daje prezent, a na Dzień Kobiet to w większości.
Brzydka i mądra czy głupia i ładna?
Kobiety są zawsze inteligentne, każdy na swój sposób, także.
Brzydka i mądra.
Mogłeś powiedzieć, ładna i mądra.
Nie ma Tylko czasem wina brak.
Piegi czy dołeczki?
Dołeczki. Oczywiście, że dołeczki.
Pepsi czy Coca-Cola?
Obojętne.
Pepsi Cola odpowiadanie do Zbyszka jeszcze.
Miłość czy pieniądze?
Miłość. To jest najważniejsze w życiu.
Kolacja przy świecach czy pub?
Ciężko stwierdzić. Ale chyba kolacja.
Anioł czy diablica?
To jest zastanawiające. Nie odpowiem.
Za dużo młodzieży.
Buty sportowe czy szpilki?
Szpilki. Wysokie szpilki.
Miłość czy pieniądze?
Pieniądze. Z miłością jest trochę trudniej o wiele.
Walc czy tango?
Tango, bo szybsze, bardziej emocjonalne.
Inteligentny czy zabawny?
Inteligentny. Nie Nie wiem.
Żeby co?
No inteligentny, żeby nie był taki matoł.